Salon Łazienek, drzwi i podłóg Domino w Dzierżoniowie przy ulicy Rzeźniczej 4 to miejsce idealne dla planujących remont obecnego lub urządzenie nowego domu czy mieszkania. To miejsce niezwykle inspirujące, wspierające Twój proces remontowy. Klienci Domino mogą liczyć na bogatą ofertę produktów zgodnych z najnowszymi trendami we wzornictwie o najwyższej jakości i wyjątkowych rozwiązaniach technologicznych. Przy zakupach pomogą Państwu nasi eksperci i projektanci. W strefie dobrych cen w naszym salonie oferujemy produkty z gwarancją najniższej ceny na rynku. Oferujemy również darmowy profesjonalny projekt z rysunkami technicznymi dla wykonawcy, poprzedzony wizytą pomiarową i konsultacyjną na budowie. Salon wnętrz Domino to ponad 60 gotowych, kompletnych, idealnie doświetlonych aranżacji łazienkowych. Największa w regionie oferta płytek ceramicznych na każdą kieszeń. Imponujące płytki ceramiczne w wielkich formatach. Największe w regionie strefy kabin kąpielowych, wanien, baterii, misek WC. Ponad 400 m2 strefy drzwi i podłóg, a w niej najnowsze modele drzwi kluczowych polskich producentów. Ponad 400 modeli podłóg drewnianych i paneli laminowanych i winylowych. Szeroka oferta tarasów drewnianych, kompozytowych, systemowych, ceramicznych. Salon Domino. Dzierżoniów, ulica Rzeźnicza 4.